Hej, dzisiaj przygotujemy sobie sycące danie obiadowe, które będziecie mogli zabrać ze sobą do szkoły albo do pracy. Zapraszam do oglądania. Na początek wrzucamy około czterdziestu gramów makaronu. Makaron się już gotuje, więc pokroimy sobie jedną małą cebulę. Kroimy w drobną kosteczkę. Cebulę dajemy na bok i bierzemy sobie z pięć pieczarek i kroimy w plasterki. To mamy już pokrojone, więc przechodzimy sobie do usmażenia. Do garnuszka dajemy odrobinę oleju i czekamy, aż się nagrzeje. Wyrzucamy cebulę, odrobina soli i pieprzu i czekamy, aż delikatnie się zeszkli. Cebulka nabrała nam już złocistego koloru, więc możemy sobie wrzucić do niej pieczarki. I mieszamy na mniejszym ogniu i czekamy, aż pieczarki sobie dojdą. Pieczarki się już zrobiły, więc dodajemy do nich dwie łyżki śmietany i mieszamy. Dodajemy jeszcze koperek. Mieszamy i zostawiamy na chwilę, niech się trochę podgotuje. W międzyczasie możemy sobie odlać wodę z makaronu. I do pieczarek dodajemy makaron. I mieszamy. I zostawiamy to jeszcze tak na chwileczkę. Po minutce możemy już to przekładać do pudełka. Nasz posiłek jest już gotowy, a ja dziękuję za obejrzenie i zapraszam do subskrypcji, aby nie przegapić najnowszych filmów. Dziękuję i smacznego.